Bo kurwa nie da mi się zabić. Kurwa, co ja chciałem wziąć? Gdzie ta książka pierdolona? Aha, dobra, tutaj. Dobra. To ja stąd spierdalam. O kurwa, critical. Critical był u mnie, trochę. Mogę wziąć coś, mogę spraya wziąć, pierdolnąć, ale chuj. Ale dobra, mniejsza z tym. Widzę, że u mnie, kurwa, w chacie wszystko się zajebiście idzie. Wszyscy szczęśliwi jak skurwysyn. Dobra, mm, więc wracamy tam. Mam nadzieję, że mi ten jebany penis nie opierdoli. Znowu? Wieża? Aha. Dobra. Rozprawimy się z tymi osami raz na zawsze. I tam będą te pojebane krzyżówki. No. Dobra, zobaczmy, kurwa. Co da się zrobić. Yy. O, o, o. Najwyżej się zapierdoli te osy. Czy te pszczoły. Lecą? Nie wiem. Chyba zdechły na dobre. I czas najwyższy. Skurwysynów trzeba tępić. A nie będzie jakieś fruwać, kurwa, jakieś osy, pszczoły, kurwa. Szerszenie, chuj go wie co to jest, kurwa. Nawpierdala się wirusa, kurwa, i myśli, że rządzi, kurwa. Kurwa, weź przestań, kurwa. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tym gównem. Mm, mm. Pięć. To jest trzy. Mm, tu sześć. Jak to zatwierdzić, kurwa? Da się? Chyba się nie da. Albo nie umiem, kurwa. No bo kurwa mam downa i nie umiem, kurwa, i tyle. Nie wiem, kurwa, powinno być tam coś tego. Ale dobra, to jeszcze wrócę do tego. Tutaj gość, kurwa, po dopalaczu leży. Chyba się udusił od tych jebanych pszczół. Tutaj co leży? O, kluczyk, zajebiście. Coś więcej? Nie ma, dobra. Więc wracamy stąd. Ale się tnie, ale się tnie, kurwa mać. Tak to jest, gdy się nie gra na konsoli. No ale, niestety, muszę pomóc dla niektórych konsolowców, którzy są w biedzie. Bo nie wiedzą nawet, jak trzymać pistoletu pewnie. Sam ledwo doszedłem do tego. A żeby... O, raz było, że biec... Biec nie, nie mogłem. To było, kurwa. Kurwa, zapomniałem, jak się biega. Ja pierdolę. To było fajne, fajna przygoda. Tutaj, kurwa, o, do pamięci można dać. Co jest w szafie? Kurwa, szafa jakaś taka podejrzana się robi. Przesunąć ją można?
O! Co to za motylki? Kurwa. Tutaj nie za duże zoo jest? Może trzyma jakaś duża będzie, czy coś. Widzę, że tu kurwa pokój zadbany równo jest. Prawie jak mój. Dobra. Um, co tu mamy, kurwa? Um, jakieś książki, pewnie jakaś Kamasutra czy coś. To normalne w tej grze zaczyna się robić. Dobra, wysuńmy. Aha, papier toaletowy, dobra. Um, co tu trzeba zrobić? Na razie powiedzmy, że nic. Włóżmy to główienko. Dobra, włożyliśmy. Co? Teraz? Aha, przesuwamy teraz. No dobra, więc nóżkę wjebiemy tu. Mm. Mhm. Zastanówmy się chwilę. Mm-hmm. Dobra. Wydaje się prosta zagadka. Oczywiście na trzeźwo. Mm-hmm. Dobra. Nie, nie jest taka ciężka. Nawet po litrze bym dał radę. Myślę rozwiązać tę zagadkę, bo jest nawet dosyć prosta. Jakbym ją nie rozwiązał, to nie wiem, to bym kurwa musiał chyba z partera skoczyć. Dobra, tu mamy drzwi. Wiedziałem, że ta szafa, coś, coś, coś z tą szafą będzie. Ale nie wiedziałem, że się przesunie. No ale chuj tam, przesunęło się, przesunęło się. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Na pewno nic przyjemnego, jak znam życie. Jak znam rezydenta oczywiście. Co tutaj jest? Boss jakiś? O kurwa. Co to ma być? Co to ma być? To spermojad. O kurwa. I co mam tutaj zrobić? I co mam zrobić tu? Nie wiem, może wrócę? Jak będę już przygotowany? Bo nie mam pojęcia, co mam z tym gównem zrobić. A wydaje się, że chyba jest głodna roślinka. Hmm. Bazuka by się przydała. Albo miotacz ognia. Uuu, kurwa. Co? Zatrzasnęły się? O ja pierdolę. Mhm, hmm. To mam przejebane. No dobra. To... Za rodzinu. Hurra! Ha, da się tędy wejść. Jak wspaniale.
Tak. Myślałem, że mnie zapierdoli ta roślina. Ale nie było tak źle. Więc spróbujmy tutaj. A kurwa mać, pojebało się. Przecież tu stąd wyszliśmy. O, żeż kurwa mać. Co my robimy? Co my robimy? Co to ma być? Ja się pytam. Ja się pytam, co to ma być? Nie ma żadnej tego atramencika? Nie ma chyba. Nie ma. I nie będzie. Co oszczędzać? Z dawaniem. No kurwa, zapomniałem kibel odwiedzić. Tak się śpieszyłem z tymi książkami. Tak to bywa, gdy na sracza się nie chce biegnąć do sracza. Chyba że po kebabie. Uuu. Tu co to? Spuszczamy wodę i co? Co z tego mamy? Nie za dużo tutaj kiblów? Trochę za dużo moim zdaniem. I co mamy w tym porządku? Co tu mamy? Eee, okean plan, dobra. Coś tam, coś tam, kurwa. Co on, kurwa, wodę pije, czy co ta roślina, bo nie kumam. Spuściłem wodę, ale to nic nie dało. Prawdopodobnie. Więc wychodzę z tego zadupia. Po co mam się kisić tutaj? Hmm, więc spróbujmy otworzyć tamte drzwi. Co są na, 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 no, no. Są, są, są właśnie przymknięte. Trzeba zgadnąć hasło. Znaczy w sumie tam gdzieś, znaczy ten klucz jest zapisany, nie? Do tego zamka. Tylko nie pamiętam gdzie. Mm. Zobaczę tu coś. Powęszę trochę. Może coś wywęszę? Co wątpię. Ale spróbować nie zaszkodzi. Nie wiem, co jest kurwa z tym zamkiem. Albo ze mną coś. Pewnie coś z zamkiem. Jakiś zjebany zamek. Ja nie rozumiem, kurwa. Czy to nie można kurwa przez drzwi przejść? Nie pierdolenia by było. Tak wymyślę jakieś klucze, nie klucze, kurwa zamki i o. No i się nie da, no i trzeba drzwi rozjebać. No nie ma chuja. Mm, dobra, musimy wrócić. Niestety. Naprawdę nie chcę wracać, ale musimy. I muszę iść po klucz. To znaczy po te cyferki. Wtedy wrócimy do tamtego pokoju. I coś się wtedy rozkmini.
Mam nadzieję, że mnie ten penis nie złapie, bo mnie kurwica złapie na miejscu. Złapie mnie na miejscu, kurwica, jak mnie ten penis złapie. No kurwa twoją mać! No, o, puścił na szczęście szybko. No kurwa, jak on będzie tak zawsze ruchał, no to ja nie wytrzymam tego kurwa ciśnienia w pizdu. To jest kurwa patologia, kurwa. Za każdym razem cię chapa, chapie, kurwa. I, i, i weź przestań, człowieku, co to ma być? Nagle penis wyskakuje z deski. No kurwa mać, po wiagrze on czy co? Wkurwia mnie takie coś. Tam pająk się bzyka, znaczy trzęsie się galareta, ale to szczegół. On nam krzywdy nie robi. No i co? I co z tego, że zapaliliśmy tą lampę? Jak tutaj nic nie widać, kurwa mać. To mnie zaczyna wkurwiać, irytować mnie to zaczyna. Bo to naprawdę nie jest kurwa wcale śmieszne. To się zaczyna robić wkurwiające. Napra- naprawdę. Pająk co? Siedzi grzecznie? Siedzi grzecznie pajączek sobie. Na ścianie. Konia wali po cichu. Jest git. <clears throat> Yy, yy, dobra.